Siemano, no i kolejny punkt, czyli dochodzimy do Lamai Beach. Samo Lamai Beach, ta promenada wygląda łudząco podobno do Chaweng, czyli generalnie jest jeszcze więcej sklepów, a za to mniej komercji, czyli jest to rzeczywiście bardziej lokalnie, tak jak wszyscy mówią. I lokalne hotele, i lokalna plaża, i lokalne też jedzenie. To wszystko możecie tu zobaczyć na miejscu, czyli taki Chaweng dla biedniejszych. Wchodzimy na plażę koło Coconut Beach Resort. No jest same skutery, ani jednego samochodu. No jest też parking. Oczywiście jest kilka innych parkingów, no, ale tutaj też jest zrobione, żeby można było turystę przywlec na plażę, obdoić z kasy i wysłać do domu. Czyli cena za parking 40 batów i 20 za motocykl. Free parking. <laughs> A, dla Cactus Bambo free parking. No to tak, jaka jest różnica między piaskiem na Chaweng a na Lamai? No zobaczcie. To jest ta górna część plaży Lamai. I tu jest po prostu najgorszy, jaki do tej pory widziałem, żwir z tych plaż Lipa Noi, Chaweng, Chaweng Noi i Lamai. Schodzimy niżej, no i tu już jest znacznie lepiej. Aczkolwiek no tamta część się po prostu bardzo nagrzewa. Tu po prostu jest w miarę piasek łąka. Taki jak na Chaweng Noi, ale nie taki jak na Chaweng, bo tam po prostu jest zupełnie mączysty. Generalnie plaża na Lamai jest bliźniaczo podobna do plaży Chaweng. Tutaj rosną o dziwo palmy. Na Chaweng praktycznie mamy w większości drzewa. Co do morza, no to morze jest takie samo. Tutaj jest troszeczkę więcej fal, z racji tego, że jest ustawiona ta plaża centralnie w kierunku troszeczkę północno-wschodnim, a Chaweng wschodnim i stąd może różnica, jeśli chodzi o fale. No piasek, jak wspomniałem przed chwilą, szału dupy nie urywa, natomiast zdecydowanie jest to taniej niż na Chaweng. W tych beach klubikach, które widzicie, tam się ciągną za mną, to myślę, że 10% do 15% jest taniej niż na plaży Chaweng. No infrastruktura jest, tak, bo tych beach klubów jest... Co? Wszędzie są te beach kluby po prostu. Idziemy w ciągu, jest pełno beach klubów. Z przodu, z tyłu, zobaczcie tam z boku. Non stop ciągną się beach kluby na tej plaży. Aczkolwiek nie znajdziecie tu takiego miejsca jak Avani, takiego fajnego, naprawdę prestiżowego beach klubu z basenem, z muzyką. Tego tutaj się nie trafi. Praktycznie, że mało który hotel ma basen przy plaży. Raczej są to hotele lokalne, także nie ma tutaj na pewno nic takiego wyuzdanego i dlatego jest też taniej.
No idąc dalej, jest tu zdecydowanie inaczej niż na Chaweng. Tak jak wcześniej powiedziałem, mniej prestiżu, bardziej lokalnie, ale co ciekawe, na Chaweng znalazło się już kilka hoteli sieciowych, które faktycznie próbują wygryźć miejscowych cenowo i te ceny są takie na poziomie czasami 600 zł za czteroosobowy pokój, za dwuosobowy 450, 500 do 1000. I wierzcie mi, że pomimo, że tamta plaża jest lepsza, to są takie same ceny, tak? Problemem pewnie jest to, że miejscowi ludzie niestety nie mogą zejść z cen, chcą zarobić kasę na cały sezon i dlatego te ceny nie są niższe. Pewnie stanie się to za jakiś czas dla nich totalnym problemem, gdzie nie będą mogli po prostu zarabiać kasy, tylko wygryzą ich wcześniej czy później sieciówki stąd. No te fale sprawiają, że klimat jest inny. Zdecydowanie czujemy się tutaj jak nad morzem. Ale dziwnie tak, bo nie ma muszli, takie to morze czyste jest faktycznie. Albo są wszystkie wyzbierane, co szczerze jednak wątpię, bo stąd nie można wywozić muszli w ogóle. No i widzicie, tak beach club ciągnie się za beach clubem, sklepik ze sklepem, wypożyczalnia za wypożyczalnią. Biznes się kręci cały czas. No i generalnie tak czas leci na plaży Lamai. Oczywiście ta plaża wygląda zdecydowanie lepiej, jak jest pełne słońce, nie ma chmur. W południe woda jest lazurowa, teraz woda jest taka zielonkawa. Natomiast piasek też jest mokry. Widzicie tutaj, gdzie ten jaśniejszy zaczyna przesychać. Także de facto wygląda ciut lepiej niż na tym filmie. Większość tych leżaków jest darmowa w tych beach klubach. Jeśli jest hotel, no to wtedy trzeba pytać o tak zwany day pass, ale w samych beach klubach leżaczki są darmowe. Wystarczy, że przyjdziecie, usiądziecie, zamówicie coś w barze. Czasem jest jakiś limit na jakąś kwotę do 1000, żeby nie było, że zakupiliście dwie wody i leżycie. Tylko po prostu trzeba kupić na przykład jakieś jedzenie za 1000 batów i dwie osoby mogą już leżeć przez kilka godzin. Warto skorzystać, jeśli nie mieszkacie przy plaży. No i tu jest to architektoniczne cudo. Widzicie schody prowadzące do platformy. Nie widziałem, ale zakładam, że albo medytuje tam mnich, albo stoi DJ i zapuszcza muzę na całą plażę. Hotel nazywa się Pavilion na środku plaży Lamai. Spotkać Polaków w Tajlandii ostatnio niesłychanie trudno. Kiedyś to byli głównie Polacy. Dzisiaj większość Rosjan, tak bez skrupułów o tym mówię, rzeczywiście wszędzie słychać rosyjski język. Też biorą za Rusków, nie wiem czemu.
Żartuję, serio. Nie to zawsze za...
Subskrybujcie!
Nie to... Co?
Subskrybujcie!
No, macie subskrybować mój kanał oczywiście.
Kanał! I 100 tysięcy łapek w górę!
100 tysięcy łapek w górę. No i generalnie niestety tak to wygląda, że skolonizowali Tajlandię. W każdej wersji, nie tylko w tej takiej all inclusive, ale też także w wersji takiej traperskiej. Rzeczywiście jest ich dużo, a mówią nawet miejscowi, że coraz więcej, że oni nadal napływają. Oczywiście cieszą się z tego bardzo, zostawiają kasę. Miejscowi z małych pensjonatów kupują sobie samochody, bo widać, że po prostu zmienił się rodzaj turysty, który nie jeździ już lokalnym transportem, tylko szuka transportu prywatnego stricte. Teraz, teraz.
Subskrybujcie Jacoba i mojego taty!
No widzicie, macie subskrybować kanał Eliski Taty.
Ale zapomniałam łapek w górę, subskrybuję zawsze!
Łapki w górę, subskrypcje i zapraszam do komentowania. No i kto powie, czy to kanalizacja, czy deszczówka? Ha, deszczówka na pewno, ale może i klimatyzacja, i kanalizacja przy okazji. Kanalizacja, uwaga! Im dalej w plażę, tym ta plaża sprawia gorsze wrażenie. Im zbliżamy się bliżej do kierunku północnego, do tej wysepki, na której jest siłownia, no to generalnie jest słabiej znacznie. Ta plaża jest niezadbana w ogóle, kompletnie nic. No drzewa to oczywiście, tam są piękne palmy, jest bardziej zadbana, ale rzeczywiście w tym rejonie północnym to jest niefajna. No i uwaga w wodzie, bo połowa tej plaży to są po prostu porąbane skały i kamienie pod wodą. Podobno tutaj z tego co widzimy, to co chwilę i z relacji ludzi, co chwilę kogoś to wyciągają z wody z przeciętą nogą albo z jakimś gorszą kontuzją. Oczywiście ja nie mówię, że plaża Lamai jest zła, natomiast na północny kawałek jest niespecjalny przy hotelu Outrigger i w kierunku centralnego Lamai, aż przynajmniej do night marketu, czyli do tego starego mostu, to wygląda to naprawdę słabo. Dalej ta plaża zaczyna być normalna i wejście jest spokojne.